Hejka, z tej strony Sun, witam was w pierwszym odcinku z Match Masters. A dzisiaj zagramy sobie w Match Masters. I to dlatego, że po prostu włączam serię z Match Masters. Będzie tak, Fine Ski Jumping, Match Masters i może z Minecrafta. Oczywiście Bedrock Edition, bo nie mam jeszcze na komputerze, ale mam Java. Więc tak, zakręcimy sobie kołem. Już dwa razy nagrywałam tą grę. No i co, będziemy grać czasem na zwykłej grze, a czasem na tej takiej. Aha, spoko, ale wolałbym inny booster. Nie, kapelusz jest spoko. I po prostu tego nie kupujemy. I po prostu będziemy grać, patrzcie, jedną play rundkę. Tak po prostu. Albo po prostu będziemy grać sobie w ten daily mode. Ja obecnie sobie zagramy może dzisiaj w tej daily mode sezon 1. Ja nic nie robiłem w tym sezonie, więc taki no niestety, ale nic nie dostałem. Aha, dostałem. Super, spoko. Ale nie, ja sobie zmienię skrzynkę, ponieważ sam takie boostery są jakieś śmieszne. W sensie pociąg jeszcze ok, ale to nie jest coś fajnego. I odcinki będą się tak pojawiać w ogóle na moim kanale pomiędzy 5 a 10 minut, czyli tak 6-7 minut. Myślę, że taki czas jest spoko. I odcinki, jak widzicie, pojawiają się co 2-3 dni. Póki co co 2 dni pojawiają się odcinki, a tak zwykle to będą się pojawiać raz na tydzień, dwa razy na tydzień. No ja póki co chcę, żeby było jak najwięcej odcinków. Więc będą odcinki się pojawiać póki co 3-4 razy w tygodniu. I co wylosowaliśmy tym razem? Złoto. O nie. Nie, to jest jeszcze gorsze, słuchajcie. Naprawdę, teraz muszę jeszcze dwa razy, a ja bym chciał trafić jakąś ze trójką. Nie wiem, to jest mała diamentowa skrzynia, ale liczyłbym coś na potężnego, nawet jeżeli to nie jest o wartości 3. Nie grałem w tą grę kilka miesięcy, czyli tak z 3 miesiące, więc dużo się mogło zmienić, bo ta gra w ogóle dojrzała, jest dość popularna teraz. Czyli Match Masters. Nie wiem, czy znacie w ogóle, ale po prostu teraz sobie oglądamy reklamy, bo chciałbym tutaj... Już może to będzie odcinek zerowy, bo tak jak Fine Ski Jumping, bo to naprawdę dzisiaj będziemy gadać sobie o tej grze, niekoniecznie grać. No i wylosowałem... No to może być, ale wolałbym jeszcze raz zamienić. Nie, nie będę zamieniać, bo jeszcze gorszy będzie. No mi się podoba ten ludek, chociaż on to niby już teraz jest na jednym, to... Teraz to ja odblokowałam, naprawdę on teraz tak przesadzają.
Aha. Dankę. Myślałam, że to znowu jakaś skrzynka. Play. Okej, sprawdzę w ogóle send stickers. Jaki mam gdzieś, brakuje mi tutaj trochę naklejek, bo ukończyć to. Więc patrzcie, w ogóle tyle mi tak mało naklejek brakuje, że ja je zbieram, bo mogę wygrać fajne rzeczy. Więc tak, może zaczynamy sobie grę Vertical Rush. 4 rundy. Okej, to sprawdzimy tam. Jaki wziąć booster, żeby nie przesadzać, słuchajcie. W sumie to weźmiemy sobie ludka tego. Zaraz, tutaj nie chciałbym tego, tylko młotek. Nie, młotek, bo to będzie wyrzucać od razu, to tak. Szuflę tutaj, a tutaj, nie, zaraz, Star Marker. To jest spoko, bierzemy. Jedną rundkę sobie zagramy w tym odcinku. Ponieważ jak wiecie, co to? Jak wiecie, to będziemy grać jedną rundkę dziennie. Więc tak. Your turn. O, ja dawno nie grałam Extra Move. Nie wybucha od razu, a to nie jestem zadowolony. Ale za to jest tyle tego Extra Move teraz. Kurde, porwało mi tam. Niech się utworzy jakiś Extra Move. Kurde, on ma młotek. A poczekajcie, od razu zużyję boostera, bo to mi szkoda. Aha, nie zdążyłem. Dobra, oby on nie używał młotka. Chłopie, nie opłaca się już od razu zużywać młotka, a dam tak coś. No i oczywiście użył młotka. Opsi. Multiplayer X2. Okej. Aha, bo trzeba tak dawać. O kurde. Jest, nie trafiło mu się. Sowa. Okej. Dużo nie podziałała. W sumie dużo, bo tutaj jakieś takie ulepszenie punktów, chyba że mi się zdaje. Tego to nie wiem akurat. Dobra. Mój ruch. Dobra, aktywujemy. O, dobra, będzie jeść to. Super. Patrzcie. Zje tą błyskawicę? Tak. Okej.
Spoko. No i może... Kurde, czas mi się kończy. Nie ma tutaj nic. Tak. Dobra, ej, słuchajcie, on ma X1, a ja mam już X4.
Opponent's turn.
No jesteśmy bardzo na podobnych wynikach, więc kto wygra, obstawiajcie już w komentarzach, jeżeli w ogóle ktoś to ogląda. Obstawiajcie w komentarzach, kto wygra.
Round 3. Your turn.
Mój ruch. To będzie chyba odjęcie za to, więc ja tego nie robię. Nie ma tutaj żadnego, ale to żadnego takiego czegoś. Chyba jeden sobie zrobimy broken. Aha, bo to do X1. Okej. Dobra, rozumiem. Tu, kurczę, no jestem niezadowolony.
Opponent's turn.
Popatrzcie, było takie dobre, że nie miałam żadnej na planszy chyba. Nie wiem, ja później zobaczę po zmontowaniu. Czy wy też mieliście jakby tak... Czy w ogóle wy widzieliście, że jest tak pionowo? A coś nie umie podziałać. Ale chociaż i tak wygrał. Okej.
Final round. Your turn.
Niestety ten odcinek kończy się porażką. I niestety... Gdzie było extra move? Dobra, nie wiem. A tutaj jest extra move, wiem x. Broken, a ten. Szuflę, szybko, szybko. Dobra, trochę podziałałem. Czy to dużo?
Opponent's turn.
Niestety, ale i tak przegrałem. Ale wyślę mu tutaj coś. Nie wiem, nie wiem. Myślę mu takie coś. No i tego ostatni ruch. Nie wiem, po co w ogóle 4 rundy, a nie 5. Jaka to jest taka wielka różnica. Okej. Okay. 10 diamond bonus. Aha. Challenger 1. Okej. Więc tak, dziękuję za dzisiejsze oglądanie tego krótkiego jakże odcinka. W sumie nie krótkiego, ale zaraz sprawdzimy, co to jest Legendary Booster. Legendary Booster, nowy album. Dobra, więc trzymajcie się, no i cześć.